Chyba niezbyt.
Pięknie i prosto.
Dam.
Siema. <laughs>
Siema, Eniu.
<laughs>
Patrz, macnąłem cię chyba.
No.
Macnął? A kto kogo macnął?
Ale przegrałeś.
Nie, bez jaj. To nie tak miało wyglądać. To nie tak miało być!
<laughs>
Aha.
<laughs> No, ładnie wylądowałeś.
No co ty robisz?
<laughs> Patrz na to, widziałeś? Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Yoshella i REN.
The One REN, to ja, hej.
Ejka!
I buzia w buzie, buzia do buzi, czyli face to
Ej,
Face to face.
face, moi drodzy, dokładnie.
czemu ona dziwnie stoi? My tu jesteśmy z boku, proszę pani.
Bulet!
Z boczku
Jesteśmy
My tu z
jesteśmy.
buleta.
boczku.
Ale mamy takie fajne, mamy furki. Ej, no bez...
<laughs> Cóż za epicki
O!
To już tak, to już tak na dzień dobry.
start. No.
O!
To już tak na dzień dobry, nie?
Ale kolorowo.
Hopa! No. O! Oho! <laughs> Ej, to nie będzie tak.
<laughs>
Ej, wiecie, mamy nitro i mamy turbo w tym odcinku?
Ale chyba nie da się tego, nie wiem, nie wiem, czy da się to używać tak, wiesz, cały czas.
Nie polecam. Uda się.
Ej, nie, nie da się. Nie da się chyba.
Właśnie się nie da, bo wiesz, na Batmanie w poprzednich odcinkach próbowałem i się nie dało.
A, no chyba, że tak.
<laughs> No nie!
Dobra, teraz ma...
Aaaa.
REN współczuje ci. Jedź, jedź, śmiało.
Jedź śmiało ty.
Jedź śmiało ty.
Tigon?
Dobra, dzięki.
<laughs>
Uuu! Uuu!
Uhu, nie doskoczę.
Przypchnięty.
O kurczę, dobra. Myślałem, że, że będzie, że tak powiem, mocniejsze dobicie.
Ty, gdzie tam tą ciężarówką uciekasz?
<laughs> Wylądowałem!
Gdzie?
Co?
Ja też.
Oho. Oho.
Nie dam się zamęczyć. Nie będę Joszelką jak w poprzednim odcinku.
Co się nie dasz zamęczyć? Słucham?
No miałaś to w poprzednim odcinku na końcu i nie dojechałaś, o.
O.
Słucham?
Ja...
Nie słuchaj, bo masz krótkie uszy.
Dzięki.
Co ty? Wypchaj się!
Paweł ma krótkie uszy.
<laughs>
Przesuń się. Sio. REN sio. O, bardzo ładnie.
Dobra, nara.
O to chodziło.
Teraz cię dojadę. Z ziomkami z Wilna.
<laughs> Sama jesteś ziomka. <laughs>
<laughs> Ej, ja nadal jestem on.
O?
Bądź co bądź, ja, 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 ja wiem.
Ja cię... Wypchaj się tam, Yoshella, do tyłu.
<laughs>
Tak, tak, do mety mnie tam wbij, do mety mnie wbij, pewnie.
Tak, na pewno, na pewno.
No czekaj. Patrz. Bardzo ładnie.
To bardzo ładnie.
I teraz go Joszelka.
Dobra.
Słucham?
Co? <laughs>
Ja naprawdę...
REN, co ty? Ej, jaki...
O, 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 o.
Po prostu gra wie, że jestem troszeczkę przed wami, więc musi mnie spowolnić.
<laughs>
Nie, bo to nie jest normalne.
Jest normalne.
Siema.
<laughs> Wózek golfowy dostała. Ej, ja dostałem e, Papa Mobile.
Ja dostałem...
O, bo,
Ej, no poważnie. W wersji Rolls Royce.
<laughs> Także super, że mnie nikt nie widzi tutaj z was.
Przepraszam, proszę, proszę tu. No Joszelka pojechała, no.
A.
No ja pojechałam, no o co ci chodzi?
Nawet się nie zetknęliśmy.
No bo przejechałeś obok mnie.
E, co? Co to jest?
O.
Czemu wszyscy zostają tego Wurstanda? Co to za...
Fajny Vorstand.
E, kupa.
Ty nie dotykaj mnie.
Wow, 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 wow,
Ha!
E, fajnie tam się latacie, widzę.
wow, wow. No, y, tak jakoś pykło, że chyba
Ja poleciałam dalej.
przeleciał. Że przeleciał. Co, ty poleciałeś dalej?
Tak.
Italii R S X teraz. <laughs>
Dobra. No to śmigamy. No to śmigamy.
Dobra, prędzej sobie sam zrobię krzywdę tym autem.
Joszelka idealnie. Naprawdę musiałaś... O, patrz, złapię!
Chyba niezbyt.
Pięknie i prosto w... dałaś mi... Wiesz, co mi dałaś?
Co ci dam? No i teraz wszyscy mamy.
<laughs> Wszyscy mają buggy rampę?
<laughs>
Dobra, na razie.
Nie!
Szybko poszło.
Joszelka, wracaj tu!
Szybko poszło.
Joszelka mnie podrzuciła, a ja zrobiłem sto osiemdziesiąt w powietrzu w bokiem i wylądowałem i dojechałem. To było epickie.
<laughs>
<laughs> Wow! Wow! Jaka fura!
Teraz się raz może zabawić jeszcze. A, już nie chcesz. Dobrze.
Spider! Ja tryhard.
Pięknie, to jest autko z pięćsetnego odcinka ogólnie, chciałem powiedzieć.
<laughs> Co ty do mnie mówisz?
Fajnie.
No taka
Fajnie.
Nawet nie było mnie wtedy.
prawda!
<laughs>
Ja jeszcze się nie urodziłem. <laughs>
To tak było.
Nie, ale super, naprawdę podoba mi się ten, ten, ta maszyna.
O Boziu. A ja nie mogę to z miejsca ruszyć, stary.
No bo ty masz, a bo ty masz też e, obniżone podwozie.
A, pod X-em jest nitro, no nie? Ale...
No i tak, i, i też e, ten
Ale jeszcze
No.
hydraulika.
hydraulika, tak, tak.
No.
Ej, super.
REN, idź pan.
Super.
No gościu, czy ty masz wszystko zdrowe?
<laughs>
Czy ty wszystko w
No Joszel.
No zostaw mnie.
zdrowej?
Nie ma, zostaw, będziesz jak ja ogórkiem w ostatnim odcinku.
Padaj na drzewo, banany prostować.
<laughs> Siema. <laughs>
Siema, Eniu.
<laughs>
Patrz, macnąłem cię chyba.
No.
Macnął? No kto kogo macnął?
Ale przegrałeś.
Nie, bez jaj. To nie tak miało wyglądać. To nie tak miało być!
<laughs>
Dobra.
Chodź tu, REN.
Ja dostałem auto, które wyglądem przypomina mi Vorstand.
Dawaj.
Ej, no tak. <laughs>
Patrz, Joszelka się przewróciła, Joszelka się toczy!
Tam się toczysz.
Myślę, że z tego y, możesz skorzystać.
No co A żebyś tam sobie pomyślnie...
A!
Joszelka chyba spadła.
Y...
O, mam penetratora teraz.
Bobcat X L!
Słuchajcie, mam penetratora, nic mi nie zrobicie po prostu.
Stałem kota Boba.
Kurczę, przeleciał. <laughs> Wziął.
<laughs> No i spadłam. <laughs>
<laughs> Jak migamy nad sobą.
No. Niedobrze. Ale nie chcę kotem
Gdzie tam się ryje?
Co masz?
Boba. Nie chcę kotem Boba latać.
Ja mam pene penetrator.
Bo... No mówiłeś już, no.
A teraz mam e, Ardenta Turbo.
Ja mam Ak Apokalipsy Impaler.
<laughs> Ale fajny Ard Ar Ej, słuchajcie, ten Ardent mi się podoba też. Fajny taki klasyk.
Przepraszam, chcę przejechać.
Nice.
Ach.
Włączasz światła.
Okej.
Gdzie się ryjesz?
<laughs> Przepraszam, y, proszę się odsunąć, wychodzimy.
Wypad! Wypad!
Zrób mu tam.
Zrobię ci tu.
Co mam mu zrobić? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz tu?
Wow! Ej, epickie to było.
<laughs>
Ojej, poczekaj, bo ja też spadłem.
Jejku.
<laughs> Jak to się stało?
Serio?
No, no, nie wiem jakim cudem.
Jak?
Siema. No jeszcze mnie podbił, no co za paruwa.
No tak.
Ten Impaler jednak taki średni.
Podbiłem, jeszcze ci wybiję.
A teraz ja ci kołem normalnie po twarzy przejadę.
Patrz jak ląduje. <laughs> Zanurkowałem. Opłacało się?
Nie! Nie zwiedziesz! O! Ren tuż pod metą, patrz.
Eee... Nie zmuszaj mnie, żebym wjechał.
Jak tuż pod metą?
Zaraz ci wjadę. Gdzie się ryjesz? Nie ma! Zepchnij go, Joszelka! No i widzisz.
<laughs>
Taka sytuacja. Bo Ren chyba wjeżdża do mety już.
Ale jak ja mam go zepchnąć, jak...
Nie? Czy Joszelka wjeżdża do mety? Kto wjeżdża do mety?
Nie wiem.
Nie.
Kto wjeżdża do mety?
Nie!
Nie. Ach.
Dobra.
Nie, wpadłem w poślizg. Nie no,
To nie.
Dobra.
chcia, chciałem być miły i się zrespiłem po prostu. I teraz, do, teraz dojadę ostatni za to.
Dobra, mam masakrę.
<laughs>
Chyba tak właśnie będzie.
E, chyba, <laughs> chyba wszyscy dojedziemy we dwójkę.
No masakra.
Nie! Ren wygra... Co?
<laughs>
Jestem Impaler.
Ren został na tym, na trasie, nie wypadł, tylko ja
Nie
No nie
wypadłem.
wypadłem.
wypadł, no.
Oczywiście, że nie.
Co za łobuz.
Do tego Paweł nie będzie drugi.
Nie! Dobra, nie!
Nie będziesz drugi, no.
Woohoo!
I myk.
Ech. Dobra, przynajmniej dojadę, nie?
Chociaż tyle.
Ty mi dojedziesz, aha.
Dobra, więc e, lecimy z kolejną apencją.
<laughs> Dobrze, poprosimy o
Dokładnie.
Tak jest.
drugą.
Psiknij.
Dobrze, druga runda, druga mapa.
I super
Ej.
Zobaczymy jak nam...
fury, znowu.
Sama jesteś super fura, to są krowy.
No, brzmi jak...
Ja nie lubię tych krów, bo one je się ciężko przepycha, nawet jakąś furgonetką.
No przecież to są super fury.
Jak ona, jak ona w tych szpilkach wlazła tu na górę?
Nie wiem.
Po prostu ją ktoś do nas przywiódł.
W jakich szpilkach ona ma w ogóle ten... Yy, nie ma szpilek.
Mamy czerwone szpilki. Na obcasie buty.
Nie, miała ciemne, czarne.
Nie, czerwone.
W delikatnym obcasiku.
Czekaj.
Czerwone! Na delikatnym obcasiku.
Czarne!
O, ja nie spadłam.
Czerwone.
Czekaj, tylko muszę wykręcić.
Weź go tam zepchnij.
Dobra.
O, dzięki!
No patrz, popraw. <laughs>
No.
No co jest? On jest przepychany dalej.
O, mogę jechać dalej.
Co on? Co to za laki?
Ej, jaka to jest porąbana trasa!
What?
To są w ogóle jakieś takie dzikie, normalnie dzikie węże.
Żeś spadł, dobra, to jak spadłeś, to ja nie robię.
Pytongi tutaj wyskakują po prostu z tego.
<laughs> No chciałem spróbować, ale no... Brak.
Jakie dziwne węże pytongi, o co chodzi?
Węży ptongę?
Ym. Dobra, jadę na was.
Próbuję jeszcze raz, Yoshella. Dało się! A!
Dobra, jadę na was, na waszą krowę. Aha.
<laughs> Ładnie wylądowałeś.
No co ty robisz?
<laughs> Patrz na to, widziałeś? Przeżyłem to.
Nie, please, no, please.
A?
Przeżyj to sam.
Ty.
Co ty?
Ty, ty Rumunie. <laughs>
Dobra, ja cisnę.
Słucham?
Yy, tu trzeba bokiem chyba, z boku trzeba tu jakoś.
Mów do mnie Joszelka.
O.
That's my name.
No teraz to wypadłem. No niestety.
Teraz to już mi wszystko jedno. Joszelka mnie zepchała na samej mecie tam, wiesz?
Mecie, no, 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 no.
Aha. Ren, jak mi przykro, naprawdę współczuję ci.
Odblokowała... Odblokowała tryb Nemezis.
Totalne zero współczucia z mojej strony. Aha.
No i tak. <laughs>
Tryb Nemezis.
<laughs>
Nemezis Ren.
Jeszcze ma szybszego. Ej, kichać mi się chce.
Dobra.
Nie!
No i spadłam przez ciebie.
<laughs> To jest moc.
Rzuciłeś mnie kichnięciem.
Patrz, Ren spa... Ja też nie spadłem. <laughs>
No to idziemy dalej. Wszystko jest rozwiązane.
No to jedziemy dalej. To znaczy, to znaczy, że e, moc chce jechać dalej.
<laughs> Tak.
Moc będzie z tobą.
Moc jest z nami. A z Joszelką nie.
No i spadaj na drzewo, banany prostować, ja sobie jadę pozwiedzać.
Joszelka pojechała w, w, w teren. Pewnie.
A bo tu jest spowalniacz, a to taki parówy.
Chciałabyś, chciałabyś, naprawdę.
Tam jest spowalniacz. Nie pozwolili oszukiwać.
Bo chyba latarnię strąciłem.
No, ha, ha.
Eee, co to było, Ren?
To jest gra.
Bolało.
To jest
To
To jest gra, no.
gra Nemezis.
jest gra.
Nemezis Ren.
Nie ma.
Ja cię. Ej, patrzcie, teraz dostałem we, we Wizerysa.
Ozyrysa?
Ozyrysa w Ozyrysa.
No Ozyrysa i na Apisa.
Ej, tu można normalnie tak przejechać?
Teraz jesteś dzikiem.
Nie, nie można tak przejechać jak Ren. Jakim cudem teren przejechałeś tak?
Na full speedzie. Ej, ale jestem potężny.
No ale mój, mój full speed to chyba jednak za mało się okazuje.
Dobra, dostałem typ Hona.
Dobra. Yy, przejeżdżam. Przejeżdżam.
<laughs>
Nie. Dobra.
Co tam ni? Muszę się wrócić, bo y, ominął tu kontrolę.
<laughs>
Do kontroli, pokazać
<laughs>
Do kontroli nie ma.
bileciki.
E, ogólnie złapałem punkt i dopiero wybuchłem. Ale mam samochód, który bardzo lubię, lubiłem i
Ła, czekaj, bo muszę...
A!
lubię, lubię dal w dalszym ciągu chyba.
Jak to?
I pan Kotełek miał dużo takich aut właśnie. W różnych wersjach, bo ma dużo różnych malowań. Poważnie?
Tam spadłeś.
No. Poważnie sam spadłem.
<laughs> Popatrzę.
O, ale zmieniło mi się malowanie teraz.
Ojoj.
Okej. No na takie...
To dobrze czy źle?
No teraz mam takie y, wężowate.
Ren.
Atakujemy!
Dobra. Atak węża.
No a tak dosłownie węża.
Ja patrz teraz, taki wąż.
Atakujemy!
Bądź rzeczny.
Uuu, twardy.
Chciałbyś.
Twardo, twardo.
Hardy jestem.
To? Podziwiacie swoją twarz.
Jestem hardy.
Co?
Nara.
No jesteś za twardy. Nawet taki kombajn nie da rady.
Ej, wiesz co? Ej, przypa- wiesz co, Ren, patrz, patrz, ja przypadkiem spadłem, nie?
Aha.
Okej.
<laughs> Totalnie.
Ren też.
Nie, po prostu świetne, to auto jest świetne po prostu. To jest duża krowa Windsor. Uh, I love it.
<laughs> Aha, ale dopiero mówisz, że nie lubisz krów.
No ale to nie jest taka krowa, jak myślisz, tylko to działa to.
Okay.
Jeszcze taka sama z sie.
Eee, co?
Spa- z siebie spada. No i przez ciebie chciałem cię walnąć i minąłem cię i spadłem.
Co tam gadasz do siebie?
No i muszę się zrespić.
No i to jest za szybka fura. Dlaczego ta fura jest taka szybka?
Dobra.
Nie da rady.
Pa, pa.
Oj, nie da rady. <laughs>
Dawaj, Joszelka, no.
Coś cię tam wybiło chyba.
Ja wolę sama spaść. <laughs>
Ej no, bez jej mam taki przepych po prostu tą furą.
Co?
Chyba znalazłeś sobie zabawkę.
Patrz.
Hała!
Czekaj! O, udało się.
Dobrze, zrób mu tam krzywdę.
Przeżyłem.
Nie wiem, wolę chyba, żeby dojechał tym klocem.
<laughs> Może teraz dojadę.
Dasz radę wytrzymać, Joszelka?
Aha, <laughs> wolisz, żebym dojechał, ale mnie zapychasz, nie?
E, tak.
Nieprawda.
Poważnie?
Nieprawda, to nie było zaplanowane.
<laughs> Taka sytuacja.
Eee...
Nie, nie, spoko, może w końcu dojadę, jak mnie przestaniecie
E...
Nie rozumiem, o co chodzi.
spychać.
E, będziesz coś chciał, będziesz coś chciał. <laughs>
<laughs> Joszelka się zestresowała. Nie, nie, jednak nie.
<laughs> O co ci chodzi?
Ren, co jest?
Ja cię kręcę.
Nara?
Mógłbyś dostać już e, duszkę?
Nie, bo to jest normalne auto.
Bo ci maleje pietruszka.
No.
Dobra, złapałem kolejną furę. E, Ta fura jest prawdopodobnie chyba z fajnym zawieszeniem. Lowrider, man.
<laughs>
Low, low, low. Dobrze.
Nie smarkamy.
Nut pany, nut pany. No i co to ma być?
Nie.
trzysta R.
Dobra, cisnę.
No i tyle się pobawiłam.
No.
Tyle się pobawiłam tym autkiem.
Pobawiłaś się, fajnie było, nie?
No. Tam najlepsze autko.
Już, REN, gdzie ty jedziesz? Come back.
Comeback? To nie w tej grze.
Patrz normalnie i uciekają mi, nie?
<laughs>
Nie, no ja tak tego nie zostawię.
Cóż za skok.
Ja tak tego nie zostawię.
I się respisz, no tak.
Nie, no bo ja spadłem przecież, wszyscy widzieli.
Aha.
Oj, tym chyba nie przejadę po środku.
Aj, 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 aj.
Nie! Ej, REN, zapakuję się do ciebie, co?
<laughs> Nie udało się.
A.
Prawie się udało, prawie się udało. Almost.
Pakuj go tam.
Oho. <laughs>
E, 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 synek.
Co, pomagam ci.
No co, no tak wyszło, no ja utknąłem.
No i jedź tam.
REN, obyś nie złapał.
I on tam wpadł. On tam wpadł.
Taki był plan.
Wpadł, REN, REN wpadł. REN ma wpadkę.
I teraz dwóch nam mam bugi rampy. No i super.
No tylko jestem duszkiem.
Fajnie.
Niestety.
Pocieszyłeś mnie.
Patrz, widzisz, Joszelka, możesz przelecieć przeze mnie.
Słucham?
Przeze mnie możesz przelecieć.
<laughs> Słucham?
Taka sytuacja. Dobra. Czekaj. Cyk. Cyk.
A.
O, dostałem pana krówkę chyba.
To dostałeś?
Aha, tylko REN ma buggy rampę. Dobra, nieważne.
To ma?
Krówkę!
<laughs>
Krówkę mam, taką yy, ciołgutkę do rzucia.
jeden zero.
Mhm. Pokaż ją.
Dobra.
Dobra, to tak nie zadziała.
Lecimy.
No. A!
Nie działa na mnie.
Co wy macie dwie buggy rampy?
Tak.
Spokojnie, patrz.
On to zrobi.
<laughs>
On to zrobi od słupa elektrycznego.
No od słupa elektrycznego się odbiłem i przeżyłem.
Co? Co zrobiłeś?
Zostaw mnie! Ja, poważnie?
O, poważnie.
E,
Oboje dostali?
Ja nic nie dostałem, nic nie
A.
ja jeszcze leciałem, wiesz, Joszelka?
przyszło.
Byłem w locie.
<laughs> Poczko.
Paczka, nieprawda, chyba dla ciebie.
Będziesz duszkiem teraz. Ci to mówię.
Tam jesteś duszkiem.
Ci to mówię, że ty będziesz duszkiem.
No i co się chowasz? No i kici w ucho.
Widzisz? REN, co tam się chowasz?
Ale u mnie jeszcze nie była. O ty kurde żółtaczku.
Wypadł, REN.
<laughs>
Ej, co tu jest? Ej, cywil wjechał!
Chodź tu, żółtku.
No oni strzelali przed chwilą.
O,
On tam strzelał.
Ej, co jest?
bardzo dobrze.
Co za kościół?
Kto?
Co to ma być w ogóle, nie?
Co? H?
Dobra.
Huh?
H?
<laughs>
Hm?
Co?
He?
Nie słyszałam.
Ja nie mogę, przecież to się wierci jak nie wiem.
Nie. <laughs>
Dobra. Joszelka, chodź, dawaj.
Co żeś tam dostał?
Co to jest?
No przesuń się.
Chodź, REN, bo musisz pomóc.
REN, pomóż mi tu. Dobrze. Nie, to nie tak miało wyglądać.
Bolało.
Cała trójca.
Nie wszyscy mieli spaść. A, REN ma tego śmiesznego takiego.
Bolało.
<laughs>
No nawet nie skręca.
No i się bawi.
Jeszcze wybuchł sam z siebie.
<laughs> Jeszcze sam siebie wybuchnąłem, jeszcze mi nie chce zrespić.
Kurczę, czekaj.
On nie skręca.
O, przepraszam, Joszelka, naprawdę niechcący.
No co za parówczan.
To było totalnie niechcący.
I jeszcze udaje, że to...
Nie udaje, to było naprawdę niechcący.
A, spadaj na drzewo, banan prosto.
O!
A Ren tam cię dopchnie teraz, zobaczysz.
A ja spróbuj to, no.
Nie.
Machnie cię tak, że ho, ho.
Nie.
Sama spadnę.
O, poczta. Ktoś, ktoś, ktoś zamawiał kuriera?
Myślisz, że ja tym...
Ja.
No to chodź.
Nie?
No to jadę, kurier jedzie.
Myślisz, że ja tym autem mogę skręcać? Nie mogę.
Dobra.
Skręciłeś, widziałam.
Tu, tędy.
To był poślizg.
Co ty tam, Maren, za grubaska masz?
Maren?
Boże! <laughs>
Nara! Ja tutaj wiozę pocztę.
A, jasne, no, no.
Czekaj! Nie?
Już wiedziesz następnym razem.
A jednak nie?
Do widzenia.
<laughs> Nie wiem, co się dzieje z tym.
Tu nawet hamulców nie ma.
Ja nie mogę, dobra.
<laughs> Musisz jechać bardzo wolno po prostu.
O, teraz mam y, tam jakiś ten... Y, o, Ren, Ren mnie zobaczył i spadł.
<laughs>
<laughs> Papa Ren. Taka sytuacja.
Jak to się zadziało, no?
E, bo to auto nie skręca.
Spanikował, spanikował, zszedł mi z drogi po prostu.
Bo to auto nie skręca, a jak skręcę, to już nie dokręcę.
Joszelka, ej, poważnie!
O co ci chodzi?
Bardzo dobrze mu robisz,
Małe autko jesteś!
No jestem.
bardzo dobrze mu tam robisz.
I znowu utknął, znowu poczta. Jadę awizo zostawić.
Znowu nie dostaną listu.
<laughs> Apis.
Jadę zostawić awizo wam w skrzynkach.
Dobra.
Ah, w końcu.
Bardzo dobrze.
No i niestety, ale nie pykło, nie?
Niestety tym razem awizo nie zostało dostarczone.
A ja jestem teraz za tobą.
<laughs> Fajnie.
No i nie fajnie, bo już się skułem.
Ale...
Na prostej drodze.
Mówisz? Dobra. Dobra.
Do widzenia.
Cisna. Dawaj, dawaj, dawaj.
A ja... Dzień dobry.
Nie.
Już nie chcę tego awizo wozić.
Już chcesz! Mówię ci, że chcesz.
Nie chcę, już wystarczy tego wożenia awizo.
Chcesz.
Chodź tu.
O.
A, nie da się to. Jak ma się niskie zawieszenie, to się nie da.
Ech. Dobra.
Hellhound.
Mam apokalipsę.
Masz? Hmm.
Dzień dobry. Patrz. Nie, jednak nie.
Ale że spadł.
No, niestety spadłem.
O! <laughs>
<laughs> Co? Co się zadziało?
Dobra. Lecimy.
Katastrofa się zadziała, panie Joszellu.
No Joszelka! Jaki łobuz!
Co żeś zrobił? <laughs> I tak spadłam. No ale co ty robisz w tych dziurach, Ren?
Dobra.
No, wpadam w nie.
Ja też. <laughs> O dziwo.
Ja przejeżdżam.
Pierwsze no, no normalnie.
<laughs> Na samym początku już ją.
To za parówa.
Jeszcze zaraz powiecie, że macie metę.
O, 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 Joszelka. O, mamy metę.
Nie, dopiero następny.
<laughs> Nie, ja już teraz mam, ja już teraz mam.
Jak zepchasz, jak zepchasz, jak zepchasz Pawła, to wygram.
Fajnie.
Nie!
Myślę, że przyświeca nam ten cel.
No dobra.
O!
Nie, bo ja sam chciałem szybciej dojechać do Joszelki.
<laughs> Chyba go nie zepchałaś.
Nie.
Poważnie, będę się teraz kręcił.
Kręcił będziesz się?
<laughs> Jak?
No.
Dlaczego?
Tak wyszło.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
I znowu niezniszczalny The One pierwszy. Uhu!
No Paruwa Ren tutaj
Nara. <laughs> No paruwa Ren,
Jaki Ren to był?
wygrał, a
To był
dokładnie.
Paruwa Ren
Paweł.
Ren paruwa.
wygrał? Paruwa Ren wygrał, a Paruwa Paweł nie daje mi dojechać dalej.
Proszę cię, co ty mówisz?
Gdyby Paruwa Ren nie wygrał, wygrałby Paruwa Paweł.
No tak jakoś mniej
Tak.
No daj mi jechać tam.
więcej.
<laughs>
O, meta! Dobra, moi drodzy, pięknie, proszę bardzo, pierwsze dwa miejsca,
Ta.
Ciekawe, czy Yoshella skoczy.
Ren, Paweł, ładnie.
Skończy, czy nie skończy?
Joszelka, dzisiaj dojedziesz czy nie?
Skoczyć. Dzisiaj Yoshi?
A spadaj na drzewo.
Jakie drzewo?
Banany prostować.
Okej, dwadzieścia siedem sekund. To co, teraz za chwilę kolejna runda?
Ale u nas nie ma bananowców.
Druga mapeczka.
No oczywiście.
A na pewno tak właśnie będzie, tylko musicie dać mi dojechać.
To ostatnia twoja szansa.
To prawda i pewnie nie zdążę.
Środkiem, środkiem, na nitro i środkiem, dawaj.
Już to widzę. Nie.
<laughs> Ty mięczaku.
No, tym dałaby radę.
Dziękuję.
Dałaby radę, dałaby. Ale co to jest?
A, trzy, dwa, jeden.
Dwa.
A!
E, chyba zdążyła.
Wleciałaś?
Tak.
No.
Tak, zdążyła, w ostatniej, w ostatniej sekundzie wleciała.
<laughs> No nieźle.
Dobra, i tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa. Pa. A teraz idziemy zrobić e, chaos.
A, pa,
Chodźcie.
Tak.
pa, do następnego.
Ten
Eee, masz
E, prawdziwi faceci, pra,
wasted na razie.
tutaj.
prawdziwi faceci nie patrzą za siebie, jak wybucha.
Aha, no tak, tak, tak.
<laughs>
To poczekaj, będzie przed tobą.
<laughs>